Trochę przesuniemy audycję z tego względu, że jest poza Wrocławiem. Audycja odbędzie się dzisiaj, kto jak kto, ale nasz gość Dariusz Wegre. Witam Ciebie, Darku.
Witam.
Spotkamy się, proszę Państwa, troszeczkę później, ponieważ jesteśmy dzisiaj w Kaliszu. To jest jedno z takich pięknych miejsc. Do...
Normobaria Zielony Zakątek.
Zielony zakątek pod Kaliszem, dokładnie miejscowość?
Rychnów, kolonia Rychnów dziewięć.
Rychnów. I tutaj są takie chociażby miejsca jak sauna ozonowa. Będziemy o tym wszystkim dzisiaj rozmawiać. Sauna ozonowa, czy ozon w ogóle to specjalność e, mojego gościa. Tutaj tak, co to jest, Darku?
To jest ten wór ozonowy, tak zwany.
Wór ozonowy
Aktywacja sauny ozonowej.
i cała tutaj aparatura. Proszę Państwa, będziemy dzisiaj naprawdę na ten temat rozmawiać. Przygotujcie sobie pytania, e, na co, po co ozon, bo, bo jest tutaj naprawdę na wiele, wiele e, metod i sposobów. Co nam daje ozon, ozonoterapia?
Przede wszystkim likwiduje nam wszelkie toksyny z organizmu. Metale ciężkie, grzyby i pleśnie,
Bakterie.
bakterie, wirusy, pestycydy chloroorganiczne, glifosat, bisfenol A, mikroplastik.
Mhm. Mhm.
Wprowadza nam z, do organizmu czwarty stan skupienia wody.
Yes. Przejdziemy tutaj, przejdziemy tutaj, będziemy, drodzy Państwo, rozmawiać dzisiaj naprawdę do późnych godzin.
Masa rzeczy.
Ja pokażę też tutaj może ośrodek, jak Normobaria.
Jak normobaria wygląda?
Tutaj jesteśmy właśnie w ośrodku
No, tutaj właściciela mamy właśnie normobarii, Kubę.
Do psikania, do, na ból głowy,
Kuba, pozwól.
Cześć!
krople do oczu, do nosa,
To jest live na, na żywo.
To tym bardziej pozdrawiamy.
w studio V T V.
do wszystkiego.
Jakub, witamy bardzo serdecznie.
Cześć, witajcie, hej.
Pokazujemy właśnie ten magiczne, to magiczne miejsce, Zielony Zakątek.
Zielony Zakątek, tak, magiczne miejsce, ciekawe miejsce, ale to co tu dużo mówić, trzeba doświadczyć.
Tak. No i właśnie kolega też będzie u nas w studio, więc przygotujcie sobie dobre pytania.
Tak, i popcorn.
<laughs> Proszę Państwa, tutaj komora normobaryczna. Ja oczywiście dalej nie będę wchodził. Tutaj jest śluza, która pozwala aklimatyzacji do, do, do innego ciśnienia. Jak wiemy, komora normobaryczna sporo tutaj daje nam dla zdrowia. Zobaczmy sobie Jarosław Filip. Komor normo, normobarycznych, więc y, wszyscy ci, którzy mają całkiem niedaleko tutaj Kalisza, zapraszamy bardzo serdecznie. Zielony Zakątek, miejsce, gdzie można poprawić swoje zdrowie, jakość zdrowia. A dzisiaj, tak jak już powiedziałem, spotykamy się około godziny dwudziestej drugiej. Śledź, śledźcie na kanale Michel Rachel Official, tak dokładnie to nocna rozmowa na żywo. Będziemy mogli właśnie porozmawiać z naszymi gośćmi e, i znaleźć odpowiedzi na pytania, jak sprawić, żebyśmy byli zdrowsi. Więc mam nadzieję, że dzisiejszego wieczoru, dzisiejszej nocy będziemy towarzyszyć Wam wszystkim. Zapraszam bardzo serdecznie, kłaniam się bardzo nisko i do zobaczenia już około godziny dwudziestej drugiej, kiedy wrócimy z Kalisza.